Kłótnia, której żałować będziesz do końca życia. Byliśmy z Anią 2 lata. To była ta wielka licealna miłość, która miała przetrwać wszystko. Myśleliśmy, że jesteśmy niezniszczalni. Planowaliśmy wspólne studia, wynajęcie mieszkania, całe życie. Jak każda para. Kłóciliśmy się, ale zawsze o głupoty. O to, jaki film obejrzeć, co zamówić na kolację. Drobne sprzeczki, które nic nie znaczyły. Myślałem, że tamta też nic nie znaczy. To był piątek. Siedziałem z kumplami, byliśmy już po kilku piwach, pisałem z nią na Messengerze. Rozmowa zeszła na plany na weekend. Ja byłem od tygodnia umówiony z chłopakami na męski wypad za miasto. Ona była przekonana, że spędzimy ten czas razem, że pójdziemy do kina. Zaczęło się od zwykłego nieporozumienia. Odpisałem, że przecież jej mówiłem. Ona twierdziła, że nie. I z każdą kolejną wiadomością, z każdym kolejnym dymkiem czatu, czułem, jak narasta we mnie irytacja. Telefon w mojej dłoni stawał się gorący od złości. Zaczęliśmy zarzucać sobie egoizm, brak zrozumienia, bycie zaborczym. Wiesz, jak to jest. Spirala oskarżeń, z której nikt nie wychodzi zwycięsko. Mała sprzeczka zamieniła się w prawdziwą, jadowitą kłótnię. Byłem wtedy dumny, uparty i wkurzony. Czułem, że muszę postawić na swoim, że muszę mieć to ostatnie słowo, które zaboli. W końcu, napędzany tą głupią złością, napisałem te słowa. Te, które do dziś są wypalone w mojej pamięci. Wiesz co? Mam tego dość. Może po prostu obojgu nam będzie lepiej, jak od siebie na chwilę odpoczniemy. Wysłałem to. I poczułem tę okropną, gorzką satysfakcję. Wyciszyłem telefon, rzuciłem go na stół i powiedziałem kumplom, żeby polewali następne. Śmiałem się, żartowałem, próbowałem zapomnieć. Byłem pewien, że rano ona napisze, przeprosi, albo ja przeproszę i wszystko wróci do normy. Zawsze wracało. Do domu wróciłem po północy. Kiedy spojrzałem na telefon, ekran był rozświetlony od powiadomień. 12 nieodebranych połączeń, 8 od niej, 4 od jej mamy. Poczułem ukłucie lodowatego strachu. Coś było nie tak. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Wiedziałem, że muszę oddzwonić do jej mamy. Jej numer wybrałem drżącym kciukiem. Odebrała po pierwszym sygnale, ale to nie był jej ciepły, radosny głos. To był tylko stłumiony szloch. A potem usłyszałem zdanie, które sprawiło, że świat przestał istnieć. Maciek, był wypadek na przejściu dla pieszych. Ania, ona nie żyje. Pamiętam, że upadłem na kolana w przedpokoju. Pamiętam, że telefon wypadł mi z ręki i rozbił się o podłogę. Ale najbardziej pamiętam to, co zrobiłem potem. Podniosłem go. Ekran był pęknięty jak pajęczyna, ale wciąż działał. Odblokowałem go i otworzyłem naszą ostatnią rozmowę. Patrzyłem na te głupie, pełne jadu wiadomości, na tę naszą żałosną walkę o jeden weekend. I na końcu, na samym dole, widziałem moje ostatnie słowa. Może po prostu obojgu nam będzie lepiej, jak od siebie na chwilę odpoczniemy. Odpoczęła. Na zawsze. Do dziś mam ten telefon. Leży w szufladzie. Czasem go włączam i czytam tę rozmowę. To moja osobista forma tortury, forma pokuty. Czasem łudzę się, że historia skończy się inaczej. Że na dole, pod moimi okrutnymi słowami, pojawi się jej odpowiedź. Ale nigdy się nie pojawia.